I to już szósty dzień naszego marcowego wyzwania. Jakie zwroty czekają na nas dzisiaj? Nie ma za co, zostaw mnie w spokoju, dotarło do Ciebie, co do Ciebie powiedziałam? Nie ma za co. Nie ma za co to również bardzo często używany zwrot. I to po prostu keine Ursache. Czyli gdybyśmy tak chcieli przetłumaczyć słowo w słowo, żadnego powodu, nie ma powodu, keine Ursache, nie ma za co. Zostaw mnie w spokoju. Lass mich in Ruhe. Dotarło do Ciebie, co powiedziałem? Hast du mitbekommen, was ich gesagt habe? No właśnie, zwroty często używane w języku polskim, a czasami dość skomplikowane w języku niemieckim, ale od teraz zapewne nie będziecie mieć z tym żadnych problemów. Do zobaczenia w kolejnym wyzwaniu już jutro.